Cześć! Wodnik Szuwarek znowu na Kaszubach. Wskakuj do kajaka i razem odkryjemy mocno zwałkowy odcinek rzeki Łupawa. Startujemy z przystani kajakowej w Łupawie i płyniemy do Łebienia. Dzisiaj zmierzymy się z najbardziej wymagającymi zwałkami na całym szlaku Łupawy. Sporo przepychania się przez zwalone kłody. Dużo kombinowania, jak przedostać się dalej. To nasz ostatni odcinek na tym szlaku. Ale jeszcze tu wrócimy, bo ta rzeka zostawia niedosyt. Dziś będzie dalszy ciąg kajakowych wyzwań. Ruszamy. Zapraszam do oglądania.
E, e.
Tradycyjne. Bardziej na lewo, wiesz, to tu no. Chciałam tam i nie wyszło.
A mnie wyszło.
Tak? Z takiej strony. No bo tam było idealnie.
No, tylko trzeba było dość gwałtownie tam pomachać.
Kręcić, wiem.
Płyńcie.
Nie, niech pan płynie, my i tak czekamy na dzieci.
Tak.
Nie nastawić.
No to nie jest wcale łatwy podjazd. No jesteś lepsza.
Tam bokiem spróbować? Tam się da?
E, tu sobie między te dwie gałęzie wypłyń, ale dobra, jak już poszłaś tu, to idź tu.
Tam patrzę. Tam bokiem?
Tak.
Przenoś, przenoszą. Ale już wyciągane kajaki są.
No i tak wyjdzie na błoto, no.
Oglądamy poligon zwałkowy pięćdziesiąt metrów po poprzedniej zwałce. I zastanawiamy się, czy schodzić na wodę, czy przenieść od razu za ten poligon. No i odpuściliśmy sobie poligon zwałkowy. W końcu na wakacjach jesteśmy. To się dało spłynąć, ale nam się nie chciało dwa razy na wodę schodzić. A ja bym się na wiośle wywalił. Uważaj, bo się można nadziać.
Co?
Można się tu nadziać.
No wiem. Trochę.
Nieplanowany postój na zmianę baterii.
Czekaj. Tak.
Tak.
Bliżej prawej, wiesz, bo tam jest...
Widzę, widzę. No nie ma. Kolejna zwałka, która nas pokonała.
Ona była nie do przepłynięcia, więc nie pokonała nas.
No, trzeba było się po błotku przeciągać. No, taka zwałka stanęła nam na drodze. Po prawej za nisko, żeby się przecisnąć. Po lewej zbyt duży odstęp między kolejnymi konarami. Nie dałoby się przeciągnąć kajaka, bo nikt takiego szerokiego kroku nie zrobi. Została nam ewakuacja.
Tak.
Mogę sobie posiedzieć chwilę?
Możesz.
Kurwa, zmęczyłam. Wziąłem wzroku ucieka. A teraz co? Na wprost najlepiej.
Na ukos.
Tak.
Tak.
Też myślałam, ja mam życie, wokół też jest.
Czym? Gałęzią czy wiosłem?
Gałęzią.
Dacie tam?
Tak?
A się naruchałam biodrami.
Wszyscy żyją?
Wszyscy żyją.
Kurwa, kamizelka! Tak, ale prawie bym się wyjebał przez kamizelkę.
Dobra, nie? Teraz lewy. Przejdzie może. To już się trzyma. Jestem. Teraz to się muszę skontrolować to najwyższe miejsce, nie?
No tam po prawej.
Okej. Jestem? Jeszcze turlam z tego. Czekaj, bo mnie wywróciło, bo mnie no... Nie pierdolę. Próbować cię ściągnąć stamtąd?
Nie.
Musisz przełożyć, tu masz lewą rękę na szczęście, z drugiej strony.
Agatka!
Okej. Okej.
Patyk mam, który mi przeszkadzał.
Nie mogłem głowy przełożyć na drugą stronę, bo jakiś wredny patyk ciągle mi stał na drodze.
Dalej, dalej idziemy. Odleci znowu ten kajak. Ale tyłem też nic nie da. Czekaj. Ja to muszę rozkminić. Minutka. Tył mi jeszcze nie wchodzi, a tu już mam za mało miejsca.
No bo drzewo ci rufę trzyma.
No właśnie. Jest. To teraz go trzymaj, bo tam jest prąd.
No dobra, ja jestem. E, e. Gatka, wiosło zgubiłem.
Gdzie?
Zatrzymaj mnie, dasz rady? Dobra, stanę.
Mam ci popłynąć to wiosło?
Zahaczyło mi się.
Bo zastanawiam się, czy tam było przyblokowane czy czymś.
No i dopływamy do kolejnej elektrowni wodnej. Dalej się płynąć nie da. Szukamy pomostu Łebień. Dziękujemy za wspólną podróż. Kolejny odcinek Łupawy za nami.
Ja klapnąłem tak.
Meta
Muszę się śmiać po prostu.
w miejscowości Łebień. I nasze ostatnie kajaki dobijają do mety. Większość trasy zrobili razem z nami, potem zamarudzili.
Dziękujemy, że dopłynąłeś z nami do końca szlaku Łupawy. To była niesamowita kajakowa przygoda. Subskrybuj kanał, żeby nie przegapić kolejnych zwałkowych przygód. Masz pytania? Pisz śmiało w komentarzu. Chętnie odpowiemy. Do zobaczenia na wodzie.